Chronimy europejskie motyle. Część trzecia. Modraszki, Nausitous i Teleius. Nieustannie ingerujemy w przyrodę, tworząc monokulturowe uprawy. Bioróżnorodność zanika. Natura sama się nie obroni. Szansą na zachowanie tego przyrodniczego dziedzictwa jest projekt pod nazwą Trwałe zachowanie zagrożonych siedlisk i motyli w sieci Natura dwa tysiące w południowo-zachodniej Polsce. Program finansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Tym razem zajmiemy się modraszkami, modraszkiem Nausitusem i modraszkiem Teleiusem. Obydwa uzależnione są od rośliny żywicielskiej krwiściąga lekarskiego.
Oba gatunki znajdują się na czerwonej liście zwierząt ginących i zagrożonych w Polsce oraz w Czerwonej Księdze Motyli Dziennych Europy.
Modraszka Nausitousa można szacować na sto kilkadziesiąt znanych stanowisk. Natomiast w przypadku modraszka Teleiusa to będzie kilkadziesiąt stanowisk skupiających się głównie w dolinach rzecznych i wzdłuż potoków, no w niektórych cieplejszych pasmach górskich.
Modraszki Nausitous i Teleius objęte są ścisłą ochroną gatunkową, nie tylko w Polsce, ale również na całym świecie.
Sytuacja modraszków w Polsce jest dużo lepsza niż w krajach Europy Zachodniej. Jednak i tu mamy swoje zagrożenia. Przekształcanie łąk, przesuszanie łąk, intensywne rolnictwo, intensywny wypas niszczy to siedliska, motyle giną.
Modraszki zasiedlają przede wszystkim ekstensywnie użytkowane, wilgotne łąki trzęślicowe.
Znajdujemy się właśnie na łące użytkowanej ekstensywnie. Ta łąka jest porośnięta przez roślinę żywicielską dla modraszków, krwiściąg lekarski z takimi charakterystycznymi bordowo-czerwonymi główkami. Jest to roślina z rodziny różowatych.
Bezwzględnym warunkiem zasiedlania przez modraszki Nausitousa i Teleiusa danego stanowiska jest występowanie rośliny żywicielskiej, czyli krwiściągu lekarskiego. Również na kwiatach tej rośliny najczęściej dochodzi do swoistego tańca godowego.
Wokół siedzącej samicy z wyeksponowanym odwłokiem i lekko rozchylonymi skrzydłami zaczyna krążyć samiec, bardzo szybko trzepocąc skrzydłami. No i w momencie, kiedy jeden z nich zostaje zaakceptowany, W trudny do odgadnięcia sposób, jak chodzi o mechanizm akceptacji. Wtedy po prostu jeden z nich przystępuje do, do kopulacji.
Kwiaty krwiściąga lekarskiego są dla motyli czymś w rodzaju żłobka.
Zapłodnione samice składają jaja do kwiatostanów krwiściągu. Jedno do trzech jaj zależy od gatunku.
Krwiściąg lekarski jest również źródłem pokarmu dla larw motyli w ich pierwszym stadium życia.
Po około tygodniu z jaja wykluwa się larwa, która przez pierwsze dwa trzy tygodnie żeruje na kwiecie, osiągając mniej więcej dwa procent swojej masy ciała.
Drugim niezbędnym warunkiem występowania modraszków Nausithousa i Teleiusa na danym terenie są mrówki z rodzaju wścieklic. Myrmica rubra. Bez tych owadów motyle całkowicie by wyginęły.
Gąsienica, kiedy osiągnie już ostatni etap w swoim rozwoju, opada na ziemię i w tym momencie szczęście, wtrafi na tą myrmikę albo nie wtrafi. Kiedy wtrafi na myrmikę, myrmika tymi czułkami pobudza tą gąsienicę do wytwarzania specjalnych substancji pokarmowych z gruczołów miodowych. I jest to tak jakby taka pewna forma opłaty albo łapówki. Myrmika skosztuje tej substancji, zasmakuje i dojdzie do wniosku, że jest to fajny taki towar, który warto zanieść do gniazda.
Larwy modraszków przekupują mrówki lub wpływają na ich instynkty macierzyńskie.
Gąsienica jest opukiwana przez mrówki czułkami, wydziela specjalną słodką wydzielinę oraz feromony, dzięki czemu mrówki uznają ją za swoje własne zagubione potomstwo i zanoszą do mrowiska, gdzie gąsienica spędza jeden do dwóch sezonów i żywi się mrówczymi jajami i larwami.
Larwy dzięki sprytowi zyskują bezpieczny, ciepły dom, wypełniony smakołykami i służbą w postaci mrówek.
Jest pasożytem. Odżywia się poczwarkami, odżywia się larwami, jajami mrówek i w tym momencie jest zapewniona ochrona, ponieważ jest mrowisko, a dobrze wiemy, że mrowiska raczej żaden owad nie tknie, no chyba że jest samobójcą. I jest ochrona, jest pożywienie i tam gąsienica się przepoczwarza i jako poczwarka zimuje i w kolejnym albo w kolejnych latach wychodzi z gniazda i jest już postacią dorosłą, dojrzałą.
Łakomstwo larw modraszków nie zna granic.
Zdarza się, że wyje wszystkie larwy mrówek i wtedy gniazdo zamiera, na co mrówki nic nie potrafią poradzić.
Modraszki po przepoczwarzeniu się w dorosłe motyle muszą szybko opuścić mrowisko, ponieważ przestają wytwarzać feromony, którymi do tej pory tak skutecznie mamiły mrówki. Teraz to one mogą stać się smakołykami dla wścieklic.
Zagrożeniem dla motyli jest zaprzestanie wykaszania łąk. Zarastają one drzewami i krzewami, znika roślina żywicielska modraszków, krwiściąg, znikają gatunki mrówek, z którymi są one związane. Populacja motyli w tym miejscu ginie.
Aby zachować te niezwykłe owady, należy odpowiednio dbać o łąki. To nic trudnego. Wystarczy przypomnieć sobie, jak korzystali z łąk nasi dziadowie.
Aby ta łąka nie przerosła trawami, powinna być użytkowana poprzez zbiór siana oraz powinien odbywać się na niej umiarkowany wypas krów.
Powstają specjalne programy i strefy ochrony łąk. Ich celem jest powrót do dobrych praktyk rolniczych. Należy dać przyrodzie szansę na prawidłowy rozwój i regenerację.
Dotychczas w kraju utworzono około tysiąca obszarów Natura dwa tysiące. Obejmują one około dwadzieścia procent powierzchni kraju. To nie są skanseny. Utworzono je po to, żeby chronić różnorodność biologiczną, gatunki roślin i zwierząt, siedliska, ale rozwój gospodarczy jest tam możliwy. On musi być dostosowany do ochrony przyrody.
Dużą rolę w ochronie zagrożonych gatunków odgrywa młodzież akademicka.
Studenckie Koło Naukowe Entomologów działa przy Wydziale Nauk Biologicznych Uniwersytetu Wrocławskiego. Nasze główne działania to przede wszystkim wyjazdy terenowe, badanie niezbadanych terenów, takich jak ten w Górach Sowich pod kątem na przykład modraszków.
Studenci Uniwersytetu Wrocławskiego wykonują również pracę przy liczeniu motyli. To dzięki nim wiemy, ile szacunkowo jest tych niezwykłych stworzeń.
Na mapie wyznaczałyśmy sobie cieki wodne na tym terenie, wzdłuż których przeprowadzałyśmy transekty. Niektóre stanowiska były to pojedyncze krwiściągi, pojedyncze osobniki. Niektóre były właśnie takimi łąkami jak ta, z dużą ilością krwiściągu i z dużą ilością modraszków, nawet do pięćdziesięciu osobników wzdłuż jednego transektu, czyli około trzystu do czterystu metrów.
W projekcie istotną rolę odgrywa współpraca między naukowcami, ekologami i rolnikami wchodzącymi w programy rolno-środowiskowe.
Często spotykamy się z zarzutem, że zajmujemy się ochroną motyli, żabek i właściwie jesteśmy pięknoduchami, którym nie wiadomo, o co chodzi, prawda? Tu są poważne problemy gdzieś w kraju, a my się czymś takim zajmujemy. Około sześćdziesiąt procent leków, które są na rynku, którymi się ludzie leczą, czasami z bardzo ciężkich chorób, pochodzą z tej bioróżnorodności. Więc gdyby tego nie było, można powiedzieć, wielu ludzi by umierało. I między innymi po to, prawda, z bardzo jakby takiego czystego powodu swojego interesu ludzkiego my chronimy te siedliska, bo nie wiemy, co odkryjemy jeszcze, mając to bogactwo genowe. Bo inaczej oczywiście możemy mieć pola kukurydzy, monokultury, ale to nie będzie ani ciekawiej, ani fajniej, ani piękniej, ani chyba w gruncie rzeczy korzystniej dla człowieka.
Jeśli zainteresowany jesteś projektem Trwałe zachowanie zagrożonych siedlisk i motyli w sieci Natura dwa tysiące w południowo-zachodniej Polsce, odwiedź nasze strony internetowe w w w kropka eko myślnik unia kropka org kropka p l lub w w w kropka motyle kropka natura dwa tysiące kropka p l.